Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dawno nic nie nagrywałam z samochodu i pomyślałam, że chcę Wam coś powiedzieć właśnie gdy jadę samochodem, ponieważ ma to właśnie związek z tym, że wychodzimy z domu i czasami nie jesteśmy przygotowani, nie mamy nic do jedzenia i na przykład gdzieś tam po drodze nas złapie taki nagły głód. No i co wtedy będziemy jeść? Kiedyś to wiedziałam, gdzie pojechać, ale nie było to wcale zdrowe miejsce, dlatego nie będę się nawet chwalić. Ale w tej chwili staram się zabezpieczać przed takimi sytuacjami i jest kilka takich rzeczy, które właśnie ze sobą zabieram i chcę Wam pokazać, tylko zaraz gdzieś stanę, no bo nie będę tego robić <laughs> w czasie jazdy. Chcę Wam pokazać, co mam w torebce i co mam w samochodzie w takim wypadku, gdy chce mi się coś przekąsić. Zawsze mam wodę, staram się mieć zawsze wodę ze sobą i akurat dzisiaj wodę mam. Najczęściej nie wychodzę z domu bez wody, ale też mi się zdarza zapomnieć, dlatego na to też się jestem dosyć przygotowana. I zaraz Wam pokażę. Już stanęłam. Najczęściej wodę zabieram ze sobą z domu, ale jak mam jej za mało, albo chce mi się napić czegoś innego, albo po prostu o niej zapomnę, to mam wodę kokosową w samochodzie i bardzo lubię napić się czasami takiej wody kokosowej. I nawet jak jestem głodna, to czasami po napiciu się tej wody już głód mija. No ale poza tym, to co zawsze mam w samochodzie, niektórzy się śmieją, że u mnie w samochodzie zawsze się można najeść, to jest gorzka czekolada. 70% kakao, różne, tutaj akurat mam migdałową z solą, ale różne rodzaje, to nie ja zjadłam, to moja rodzina już zjadła i zostało niedużo. Zawsze staram się mieć i ta czekolada mi często ratuje życie. Bardzo rzadko ją jem. Ale wystarczy czasami jedna albo dwie kosteczki, gdy właśnie jestem głodna i poradzę sobie. Nie mam w ogóle problemu, jak zjem właśnie taką czekoladę. Naprawdę podnosi energię i sprawia, że czujemy się nasyceni przynajmniej na jakiś czas. To, co mam w swojej torebce najczęściej od jakiegoś czasu, to są na przykład też pestki z dyni, które uwielbiam i które lubię sobie przekąsić tak właśnie w czasie drogi. Garstkę albo dwie garstki dziennie staram się jeść. Pamiętajcie, że pasożyty nie znoszą pestek z dyni, więc to jest też super taka przekąska właśnie przeciwpasożytnicza. I kolejną rzeczą, którą noszę w torebce i to już od kilku miesięcy, tu mam jeszcze z Polski, to jest ziarno kakaowca. To są ziarna, takie ziarna w całości kakao i one są super, jak mam je w torebce. Ja nie jem ich codziennie, raz na kilka dni, jak mi się przypomni, to sobie właśnie kilka ziarenek zjadam. Albo gdy jestem głodna, już zdarzyło się, że uratowały mi życie. Są naprawdę fantastyczne, wspaniałe takie ziarenko sobie zjeść. To są takie moje sposoby na to, żeby w razie, gdy jadę gdzieś i mnie nagle mnie coś złapie jakaś ochota na zjedzenie czegoś, czy przekąszenie, to właśnie, żebym miała albo coś do picia, albo coś do przegryzienia. Jestem ciekawa, czy Wy macie jakieś takie sposoby, jakieś takie rzeczy, bo oczywiście zawsze można zabrać ze sobą sałatkę, banany, jabłka, owoce, ale to są świeże rzeczy, które musimy przygotować i o których musimy pamiętać. Ja lubię mieć też coś takiego, o czym jeżeli nie pamiętam i nagle mi się coś przypomni, to zawsze, żeby jednak było albo w samochodzie, albo w torebce. Więc to są, myślę, że suche rzeczy są tutaj najlepsze. Jeszcze są dobre algi, które też czasami mam w samochodzie, ale dzieci moje też bardzo lubią i często je jedzą. Czyli takie przekąski, przegryzki. Jestem ciekawa, czy macie jakieś takie swoje sposoby na jakieś takie właśnie takie fajne, na fajne jakieś drobiazgi, które nosicie w torebkach albo w samochodach. Podzielcie się z nami w komentarzach. A ja Was na dzisiaj serdecznie żegnam, ściskam, dziękuję za obejrzenie filmiku dzisiejszego i zapraszam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się. Cześć, pa, pa.